Cześć, siemanko, z tej strony Kowalex. Dzisiaj troszeczkę inny odcinek, bo zrobimy sobie pierwszy na moim kanale pojedynek blisterków. Będzie to pojedynek blisterków ze Biedronki. Tutaj mam jeden, tutaj mam drugi. Po środku, tam nie widać, siema, cześć, macham wam teraz. Po środku znajduje się puszka, którą już otworzymy w następnym odcinku. Tak więc teraz się zabieramy do otwierania blisterka numer 1. Otworzę go sobie najpierw jednego, może potem drugiego. Okej, niech tam stoi sobie. Tutaj mamy saszetki. Aha, już myślałam, że limitki nie ma. Limitką jest Martin Odegaard, więc świetnie, super, nie mam tej limitki. I mamy saszetki. To jakaś taka dziwna, luźna. Nie wiem, co to jest, to jest jakaś dziwna saszetka, no ale dobra. No i cztery saszetki mamy. Bez ociągania się zaczynamy. Zobaczymy, który blisterek się okaże lepszy. Tak więc zaczynamy od tej luźnej saszetki. Nie wiem, co to jest za taka, ale nieważne. A w tej mamy piękną kartę, którą jest Aleksandr Kierżakow na karcie Fans Favorite, której nie mam oczywiście. Tak więc jest super. To będzie do tego blisterka. Świetna karteczka. Tam sobie wszystko położę. O, może tak będę kładł, bo żebym wiedział. O, line-up z Francji, świetnie, nie mam. I a tuż bazówki Wernbloom, Alaba, Lafata i Berezucki. Tak więc pierwsza saszetka jak najbardziej udana. Jedziemy sobie z drugą. To też taka luźna. Ale przynajmniej się fajnie otwierają. Pięknie, teraz mamy Odegaarda na karcie One to Watch. No, najpierw na limitce, teraz tutaj, no, powiem wam, że świetnie, świetnie, świetnie. Tutaj bazóweczka Umut Bulut. Mamy dalej Berdan Czorluka, Alan Dżagojew, Neuer i line-upik. A nie, to jest adrenalinka, no to już zaczyna się moja pierwsza powtórka tej karty. No dobra. Dalej może sobie przetniemy saszetkę. Ja, ale peta! Ja nie mogę. <laughs> Jest, kurde. No to ten blisterek teraz chyba już nie wiem, czy tamten go dogoni. Ale jest, kurde, jest. Mamy Game Changera Cristiano Ronaldo, jeszcze logo Francji.
Dalej Stojkowicz, Kaderabek, nie wiem, Buffon i Vertonghen. Ja, ale super, mój drugi Game Changer. No nie, no kurde, no teraz to ten blister normalnie poszedł tak w górę. Ja. I tutaj mamy kolejną piękną kartę Borek, nie wiem, Doczkal. Niestety się za tą kartę ostatnio wymieniłem, ale jest spoko. A nie, dobra, na koniec tutaj będziemy mieli bazóweczkę. A, tu line-up to już pewnie widzieliście, z Niemiec, super, nie mam tego line-upu. No normalnie teraz jest tutaj Almer i Małafiejew. No to było wszystko z tego blisterka. A mam jeszcze drugiego, no to normalnie teraz no chyba ten blister wygra, chyba ten blister wygra, coś mi się tak wydaje, bo chyba, że mi da jakiegoś, chyba, żeby tu był Game Changer Lewandowski, to wtedy chyba bym się zastanawiał jeszcze, ale to się zobaczy. Jedziemy z drugim blisterkiem. Jakieś dziwnie tak w ogóle to, że tak powiem, nie, no nie, nie powiem, bo to dziwnie by zabrzmiało. Dobra. Limitka. I tutaj mamy Teemu Pukki, czyli super, bo tej limitki też nie mam. Tak więc limitki się nie powtórzyły, to jest świetnie. No i 4 saszetki oczywiście tradycyjnie. Rozpierdzielamy je sobie teraz. O. I mamy tutaj goalstopera, którego nie mam. I to jest Manuel Neuer. Z tego co wiem, to raczej najczęściej trafiający się goalstopper, ale ja go jeszcze nie mam. Tak więc fajnie. I tutaj Gunul, Matic, Lukaku, Benzema i Isco. I Isco jest Isco. O, słuchajcie, mam jeszcze 4 minuty. To sporo czasu. Te papiery to sobie muszę na ziemię tutaj gdzieś. O, dobra, poczekajcie, bo tam sobie tutaj oglądam, tam patrzę w telewizor i tak wygląda. Dobra, kolejna saszetka. I tu mamy kolejną kartę Goalstopper, ale to jest już niestety moja powtórka. Hugo Lloris. No niestety to jest już powtórka. Mamy line-up z Chorwacji. O Jezu, jakiej Chorwacji, przepraszam, co ja gadam, z Irlandii. A dalej Szkrtel, o, jest Lewandowski, super. Berezucki i Pereira. Dwie saszetki do końca. Trzecią sobie tniemy. Tak zawsze sobie chcę jedną zostawić na koniec. I tu mamy fajną karteczkę. Jest to James Milner na karcie Dynamo.
No, okej. Fajna, fajna karteczka, nie ma co. O, jeszcze jest logo Hiszpanii, też super. Dalej Iwanowicz, Verratti, Fellaini oraz Modric. Oraz Modric. Ostatnia saszetka tego pojedynku. Jeśli tutaj nie wpadnie Game Changer, to tutaj raczej ten pierwszy blisterek wygrywa. Dobra tak. No nie, no nie, no nie. Zobaczcie, co się dzieje. Tak samo, co tutaj mieliśmy, ten sam One to Watch. A szkoda, bo tych One to Watchy mi sporo brakuje. Czyli mam już powtórkę powtórki tego One to Watcha. Mamy Serbię. Zengin, Pique, Januzowicz i Welbeck. Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o ten pojedynek blisterków. No jak dla mnie ewidentnie blisterek numer 1 zwyciężył w tej konfrontacji. Ta chyba była najlepsza karta. No co, no Game Changer Cristiano Ronaldo, no chyba nie trzeba mówić, że to jest po prostu majstersztyk karciany, jeśli można się tak wyrazić. Tak więc ja Wam bardzo serdecznie za ten odcinek dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Piszcie, który blisterek Waszym zdaniem wygrał, ale mnie się wydaje, że to ewidentnie, ewidentnie ten numer 1. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie. To wszystko. Kowalex. A jeszcze oczywiście jedna rzecz. Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie mój kanał. To teraz wszystko. Cześć.